Witam was wszystkich z powrotem w Let's Playu. Właśnie zdecydowałem, że e, będę tak robił, że po prostu e, będę wysłuchiwał was i co wy chcecie, żebym ja zrobił e, w tym Let's Playu, więc jako ja będę rozkręcał mój własny kingdom e, tutaj, moje własne miasteczko i wszystko, jak dojdę do tego. Ale w tej chwili też chciałem się jeszcze przeprosić o... U, tam mieliśmy iść, zobaczyć co jest. Chciałem przeprosić za czarny ekran, um, ponieważ czarny ekran czasami jest e, tak jakby może przez minutę czy coś e, na, nie wiem, na moim, e, moich poprzednich odcinkach byście zobaczyli tam. I mam nadzieję, że po prostu to nie przeszkodziło za bardzo. To jest po prostu error ze Sony Vegasem, czasami się dzieje. E, dużo ludzi to dostaje, w sumie to jest taki bug e, bardzo znany, że czasami czarny ekran jest to okej. Nigdy tutaj nie byłem, to pójdziemy zobaczyć, może tu coś ciekaw... Uuu, ciekawego jest. I o, myślałem już, że nie, ale coś tutaj jest, trochę wyżej. Okej, fajnie. Co tu można zrobić? Eee, z tej, tu, kontrola. <laughs> Tyle mam kontrola, bo myślałem, że ostatnio gram dużo Half-Life, Half-Life Tweaky, czyli kontrol, czyli wiesz, żeby się zmieścić mniejsze, mniejsze szpary. Okej, to w sumie nic takiego ciekawego nie było. E, byśmy sobie poszli. O, zobaczycie też, że nowy texture pack mam, ponieważ dużo ludzi już się znudziło mój poprzedni texture pack, to zmieniłem e, texture pack na też DokuCraft, ale to jest DokuCraft High, czyli e, wyższy, e, nie wiem, high, nie wiem co to znaczy dokładnie, wiem, że jest e, jasne, ciemne i high, czyli chyba, nie wiem, różnicy tak nie robi, że wszystko wygląda, wiesz, tysiąc razy lepiej, ale mi się podoba, mi się podobają kolory, ogólnie kolor niebieski mi się podoba o wiele więcej. Nie wiem, co wy myślicie, podoba wam się ten texture pack lepiej? Mi się podoba, że właśnie lepiej. Okej, to co byście chcieli widzieć, e, bo to chcę zrobić, żeby... Wow. Chcę, żeby zrobić, żeby to było więcej takie interaktywne, żebyśmy mogli wszyscy razem tak jakby grać e, i po prostu wy decydujecie. Nic tu nie ma. Wy decydujecie, co ja będę robić w moich odcinkach. E, żeby było tak, wiesz, żeby, wiesz, no, żeby było bardzo... U, niebieskie drzwi, podoba mi się bardzo. Wszystko takie niebieskie. O, pójdziemy spać. W sumie pójdziemy spać. A jednak nie pójdziemy spać. Czekaj, jak się wychodzi z łóżka, zapomniałem. E, o, za późno. <laughs> e, Okej, okay, to będzie nasz domek w sumie. No, fajnie w takim stylu, że... E, zasadzimy, czekaj, mam pomysł, na wszelki wypadek, że zgubimy się czy coś. Zostawimy sobie tutaj parę podstawowych rzeczy, żebyśmy mieli na zapas. O, no właśnie, coś w tym stylu. I to może być nasz ten, to też może być tutaj. Tego nie można było sprzedać, czyli... Okej, możemy już iść.
Ogólnie to e, chyba wrócimy do miasta. E, zaraz powiem wam z czego. Ale no, żeby było interaktywne i żebyśmy mogli wszyscy grać razem tak fajnie, żebyśmy no, mieli taką strukturę jakby, że wy decydujecie, co chcecie widzieć. I po prostu ten, wiesz, komentarz, na przykład ktoś napisze, że o, chce widzieć najbardziej to i to i żebyś zrobił czy to i to i druga osoba, wiesz, wy wszyscy dacie łapkę w górę na ten komentarz, powiecie, o, też się zgadzam, też chcę, żeby zrobił to i to, to ja powiem, okej, <laughs> okay, to zrobię no to i to, no, no wiesz, wy, wy wybieracie i jak zobaczę, że jakiś komentarz jest um, lubiony bardzo, to, to zrobię to. Albo jak zobaczę coś, co mi się podoba, po prostu ktoś powie, że o, zrób to i to. No okej, chyba wystarczająco już razy mówiłem to i to, to już nie mówiłem. Okej, poczekamy na noc i chyba pójdziemy... <clears throat> Pójdziemy prosz, troszkę nazbierać złota, bo wiecie, że w ostatnim odcinku ach, dużo, dużo straciłem, ale teraz jest wszystko ok. Nie będziemy e, za daleko odchodzić od domku. Myślę, że bezpiecznie by było trzymać się bliska e, domu. Może mm, w sumie kiedyś, jak robiłem poprzedni Tale of Kingdoms, jak grałem sobie e, sam, to miałem taki fajny spawn. Taki fajny spawn miałem, naprawdę. E, tam był taki, mogło, można było zejść, tak, zrobiłem takie schody, można było zejść od razu do, e, do dołu takiego tunelu i o, wszystko tam było i naprawdę fajne było. Mi się, mi się podobało ogólnie. E, no to drzewa można nazbierać. To drzewo ogólnie to jest tutaj, nie pasuje moim zdaniem. Słyszę, że coś się pali. <laughs> To niedobry znak. Może znaczyć, że nasze miasto jest pod, pod atakiem jakby. Ale mam nadzieję, że nie. Zaraz i tak zobaczymy. Chyba po prostu taki przypadek był, że tak było, mi się usłyszało. Mam nadzieję. O kurczę, no. Yeah. Chyba już wszystko z tego, z tego drzeweczka. No spoko, spoko. Aha. I byśmy, byśmy posadzili tutaj może. Nie, no tam pójdziemy ogarnąć, pójdziemy ogarnąć dom trochę. Och, jak mi musi, jeść muszę. Trochę. O. Będzie akurat. Jest. Daj ty szkielon. Szkielon! Hehe. Spoko. Um, Okej. Tu jest fajna.
Nie wiem, coś tu było? Co widziałem, że coś tu... Tu jest fajna taka skryjówka, może tam coś zbudujemy taki... O, już mam duży plan, ale nie wiem, czy mi wyjdzie, ale spróbujemy. Aha! Wchodzimy! W takim razie. Ojo! O! O, z tego co czytałem e, ostatnio w komentarzach na poprzednim filmiku, to naprawdę mi się udało z tymi diamentami e, w tym domu, że to nie jest, wiesz, okej, że może, że często jest, e, że są, wiesz, jakieś tam drobne rzeczy e, w domu, ale po prostu mi się udało z tymi diamentami, to fajnie było. I mogę wam zagwarantować, po prostu, wiesz, znacie mnie, że no, nie oszukuję ani nie gadam, wiesz, głupot. Że tak naprawdę było, nie wstawiłem ich tam, żeby połatwić sytuację, bo i tak, co, diamentowy miecz tak dużo nie kosztuje, po co bym <laughs> musiał tak zrobić. Okej. Czyli mamy trochę żelaza, to jest bonus i nazbieramy trochę, e, trochę no, no zwykłego kamienia, by też przyda się. I tutaj możemy wziąć też węgielek. O, dużo tego węgla. Dziękuję. O Jezu, jak ja naprawdę... Oh, ostatnie dwie, dwie i pół godziny odpisuję na maile do was wszystkich. Naprawdę nie nadążam. Nie wiem, jak ja, ja będę dał... Naprawdę próbuję dla was wszystkich odpisać, ale nie nadążam. Naprawdę nie wiem, co zrobić. Naprawdę już, szczerze mówiąc, miałem dość odpisania na mailów dzisiaj, a, do, a tylko odpisałem na trzydzieści, bo takie długie maile piszecie mi, jest naprawdę trudno odpisać. Jakby co, to spróbujcie przynajmniej skrócić maile, nie? Żeby byś mógł na przykład... Wiem, może brzmi, wiesz, dla ka każdy wysyła swój mail i myślę, o, no napisałem duży mail, przeczyta mojego maila i tam, tam. Ale tak dla mnie jeszcze każda osoba tak myśli, dostaje z trzydzieści mailów przy, na przykład i, i wiesz, zbyt szybko nie, nie czytam, powiedzmy, muszę przeczytać i tam jeszcze ktoś pyta się, żebym to i to zrobił i oj, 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 dzisiaj po prostu przeczytałem, po prostu zajął mi pół godziny, nie, odpisać na pięć mailów, to, to takie długie były i no, proszę was, żeby nie były po prostu takie, takie długie. E, I jak chodzi o, wiesz, rozkręcenie kanału czy coś, dlatego zrobiłem moją serię, jak rozkręcić swój kanał, jak zaczynacie dopiero, bo zrobiłem tą serię, ponieważ dużo ludzi się właśnie pytali o to, żebym pomógł rozkręcić i myślałem, kurczę, no jak to będzie wyglądać, jak każdemu wyślę biuletyn, czy każdego subskrybuję, czy to będzie, będzie wyglądać trochę głupio, nie? Wtedy nie będzie nic się różnic między, wiesz, jakbym subskrybował każdą osobę na internecie, to każda osoba by miała plus jeden sub, co, to, co, co za różnicę zrobiła? To ogólnie chodzi o to, żeby nauczyć się jak, jakby, e, no sami byście mogli to zrobić, jakbym po prostu dał wam taki startowy kit i tak próbowałem. Startowy kit, czyli nie kit, czyli haha, tylko kit, czyli tak jakby startowa paczka.
Do startu. Ho, ho. Okej. Eee, ziewnęłem. I było dobrze. E, tu możemy... Wow! Enderman. E, weźmiemy tego Endermana, bo... No, dam nam. Ale wygląda groźny. Chudzo! Teleportuję się. Właśnie nauczyłem się, żeby poczekać na Endermana. <gasps> Po pierwsze, ten koleś. O fuck! Enderman wrócił! Kurczę. Weź się ogarnij! O kurczę! O kurczę, o kurczę, o kurczę, o kurczę, o kurczę. Nie, nie, nie! Łysy! Kurde. O kurczę. O. Enduś. Ty chuju. Jeb się. Czekam na ciebie. Jaki pedał. Coś mi... Coś mi... <gasps> Znów! I znów! Yo! Fucking dickhead. O, i tak nam mało dał. Kurczę, myślałem, że więcej nam da. A ja tu teraz za to straciłem mój... O nie, tu jest. Haha, jest, na szczęście. Czyli wszystko jest okej. Ale słabo rozwalił. Słaby creeper. Słaby, słaby creeper. Żal mi go. Nie wystarczyło mu T N T. Dwa klocki rozwalił i koniec życia. <laughs> Jakie życie. Biedny creeper. A, no tu by było spoko. Tutaj, e, chyba wbijemy do domu po prostu. Te, tu mamy... O, zapomniałem, nawet tu mamy ten. Ale fajnie. Już możemy... Czekaj, weźmiemy na cztery. Weźmiemy pół tu i pół tu. I zorganizujemy resztę naszych rzeczy, bo... <clears throat> Naszych rzeczy, sorry. O. No, zbieraliśmy trochę tego. E, tu mamy to i wtedy będzie łopata i coś nam brakuje. A, no właśnie, no faktycznie. Ale to już jest coś innego. I jest. <gasps> Co to było? Magiczne jakieś e, promienie na mnie zaświtlywały. Nie wiem, co to ma sens. <laughs> e, Okej. Okay. Fajne to wygląda. Fajne to wygląda. Okej.
Czyli niepotrzebne jakby rzeczy też to można sprzedać, czyli ja po prostu zrobię tutaj sobie takie, takie miejsce na sprzedaż. To jest na sprzedaż, to jest na sprzedaż też. Um, no drewno nazbieraliśmy trochę. Byśmy ten, ja myślę, że skonwertujemy to drewno teraz. No jest. Okej, wsadzimy tu. Mamy dużo drewna. Chyba zrobimy ekspansję naszego domu za niedługo, ale jeszcze nie. To może nam zostać. Dirt. Chuj mi dirt. Po chuj mi dirt. I... A może tak być, bo zawsze potrzebne, nie wiadomo gdzie będziesz, może trzeba zrobić stolik crafting czy coś. Okej. Czyli wygląda e, okej. E, zobaczymy, mamy jeszcze... E, kurczę, no szybko lecą, szybko lecą te odcinki, no. Bym zrobił po dłużej, ale jak patrzę na moje statystyki filmikowe, to widzę, że ludzie ogólnie wolą krótsze filmiki. E, mi się zdaje, że po prostu z powodu, że nie każdy ma pół godziny, żeby siedzieć oglądać filmy, nie? A może wracają potem, ja chuj wie, nie wiem, sam nie wiem. Ale ty nie zasługujesz żyć. Tak mi się zdawa, zdaje. Ty baranie. Ty baranie, ty owco. A, no właśnie, chcieliśmy... Okej, pójdziemy sprzedać te rzeczy. Mm. I gdzie był sklep? Ja chyba zawsze źle idę, jak idę do sklepu. A, pójdziemy tam. O, łop. Musimy sobie kupić jedzenie, bo już... No, zobacz, mam mało, mało jedzenia mamy. Masz coś dla mnie? Jebcu, zawsze nic nie ma dla mnie. Okej. Okay. E, sprzedajemy. Dirt. Nie, dirt nie możesz sprzedać. To możemy. To możemy. I to możemy. To też. A to to? No nie, to nie. No to zostały nam te podstawowe rzeczy. O, rzucimy. Wrzucimy ten dirt do ognia. Nie wiem, czy się spali, czy nie. Okej, wow. Nie strasz mnie. Um, Okej, to dosyć szybko to przeleciało, ale um, myślę, że załatwiliśmy tam parę podstawowych rzeczy. W domu trosze, troszeczkę zorganizowaliśmy i e, czekam, co byście chcieli widzieć w następnym odcinku. Raczej będzie jeszcze jeden odcinek po tym i wtedy będę e, ten. Wtedy będziecie mi, wiesz, mówić, co chcecie widzieć, bo ja chcę teraz na serio nakręcić następny odcinek. E, to mam nadzieję, że wam się podobało i e, to jest e, jakby coś, to jest Tale of Kingdoms mod, jakbyście chcieli sami sobie zagrać i nie zapomnijcie skomentować, co chcecie widzieć w następnym odcinku i nie zapomnijcie też, jeżeli wam się podobało, to po prostu pokazać to z łapką w górę, czy komentarzem, czy dodać do ulubionych, wszystko fajnie. E, dziękuję i do zobaczenia w następnym odcinku. Pa, pa! Woo.